Widzieliście, jeśli chodzi o asekurację z gumą, to z gumą jest zupełnie łatwiej, nie? Pomimo że drążek jest grubszy, albo może lepiej złapałem, ale jeszcze jedną próbę zrobię, kiedy tylko drugą ręką będę się asekurował i nie będę tą drugą ręką jakby, nogi nie będę miał jakby w środku w bandzie. Zobaczymy, czy pójdzie to wtedy trochę łatwiej. Ważna jest dynamika. Jak już się wybijesz w ostatnim momencie, no to praktycznie wtedy dynamika jakoś tam wchodzi, nie? Ale nadal to jest jeszcze kulejące. Może ktoś widzi, to powie mi, jakie błędy robię, bo z pewnością jest to taka sobie kulturystyka. Nigdy nie pokażę niczego wam zupełnie profesjonalnie, mi się wydaje, więc musicie mnie skorygować, jak ktoś umie to robić. Ćwiczenia naprawcze. Pokażę Wam dwa. Jedno jest Szymona Mosznego, a drugie jest Marka Purczyńskiego. Pierwsze to jest na wyciągnięcie stawu. Guma wyciąga Wam jakby staw i wykonujecie rotację zewnętrzną, rotację wewnętrzną. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, bo to nie jest filmik tym razem sportowy, ale spróbuję staw trochę. Najpierw ja ciągnę gumę. Krok pierwszy. Krok drugi. Guma ciągnie mnie jakby, moje ramię. I wtedy, kiedy już mam tą fazę rozciągnięcia jakby, to zaczynam rotację zewnętrzną i rotację wewnętrzną. Najlepiej jak są palce bardzo tak złączone, nie? I wtedy sobie wykonuję takie ruchy, żeby zaangażować jakby te rotatory tutaj. Jeśli dobrze rozumiem, to rotatory zewnętrzne, bo następne ćwiczenie to jest typowo dla rotatorów zewnętrznych, nie? To jest pierwsze ćwiczenie, którym próbuję naprawiać swoje barki albo utrzymać je jeszcze w jakiejś tam kondycji, teoretycznie.
I kolejne, drugie ćwiczenie to jest na zaangażowanie rotatorów zewnętrznych. To już jest ćwiczenie Marka Furczyńskiego, bardzo znanego fizjoterapeuty, więc nie wykonam tego pewnie poprawnie, ale spróbujemy to zrobić tak, jak powinno teoretycznie być, czyli guma w jakimś tam napięciu. Najpierw aktywujemy rotatory zewnętrzne i lekka faza rozciągnięcia. Następnie wracamy do rotacji. I teraz jest rotacja zewnętrzna. Znowu i wracamy do rotacji. No powiem Wam, że te dzisiejsze rozważania właściwie podzieliłem na taki trening, żeby Wam trochę pokazać ze swojego treningu takiego, jaki wykonuję. Więc też nie robiłem jakiegoś tam całego filmu treningowego, bo film treningowy to zrobię osobno, a to są takie po prostu tylko rozważania przy drążku z rzeczywistym ćwiczeniem przy drążku, nie? Więc ten filmik krótki, na pewno kilka tam cięć będzie w nim i generalnie była dzisiaj idea, żeby nagrać reakcję ludzi na Stick Mobility we Wanheim, nie? I powiem Wam, że zrezygnowałem z tego filmiku, bo stwierdziłem, że takie prowokowanie specjalne, bo idąc gdzieś tam przez Wanheim z takim sztikiem, to różne mogę reakcje wywołać. Jeszcze może to nakręcę, ale w innym jakiejś tam oprawie, jak będę miał może gimbala, może będzie wtedy łatwiej manipulować gimbalem przód, tył. Ale tutaj na sportowym placu nie są złe reakcje na ten Stick Mobility, nie? To muszę powiedzieć, bo ostatnio jak byłem we Wanheim, to ludzie reagowali, jak szedłem z placu sportowego już przez jakby sztat, trochę dziwnie, nie? Ale powiem wam, że tutaj pierwsze jak przyszedłem, jakiś facet trenował, to nawet mówi do mnie, zaraz będzie kończył. Ja mówię, że nie, może sobie ćwiczyć. I widział sztik, no to generalnie wiedział, o co chodzi w sztiku, jak z nim chwilę gadałem. Później była kobieta z dzieckiem i też dziewczynka mała się pytała, co to jest, to ona mówi, że to jest jakiś przyrząd, mówi, fizjoterapeutyczny, nie? Więc też mniej więcej takie było skojarzenie nie z niczym złym. Później jeszcze kilka osób jakichś innych przechodziło, to widziałem, że się spoglądały, jak pokazywałem te rozciągania takie sztikiem, więc to też nie było źle odebrane. Kilka osób jest już tutaj gdzieś na tym takiej dzikiej plaży, na której właściwie jestem dzisiaj. I nikt jakoś na mnie tak zbyt komicznie się nie spoglądał, nie? Że więc fajnie się zaczyna, jak ludzie są dla was mili, nie? To wam powiem, bo na przykład już jak przyjechałem, to jakiś facet z zieleni miejskiej ciął tutaj przy Wajci te krzewy, więc jak zaparkowałem auto, to mówię, kurczę, może będę stał tam, gdzie będą cieli. Nie było żadnej informacji, żadnych ogrodzeń i później facet sam, jak wychodził z taką, wiecie, tym odkurzaczem, no to bardzo fajnie, bo sam powiedział, nie? Po prostu dzień dobry, tak jak się, czy w Polsce właściwie, jak gdzieś się kogoś widzi, nie? Obojętnie gdzie. Ja też do niego odpowiedziałem halo i mu się zapytałem, czy mogę zostawić tutaj samochód, nie? No bo nie wiedziałem, czy będzie tutaj ciął też. On mówi, że tak, tak, że mogę, że tutaj nie będzie ciął, nie? Więc tak fajne takie podejście, bo tak jak ja wam mówię, żadnym zawodem nie gardzę, ale nie lubię tych ludzi takich, którzy się tak wysoko noszą, nie? W sensie takim, że w bardzo wielu różnych kierunkach to działa, nie? Że nieraz ktoś ma dużo kasy i jest przesadnie taki sarkastyczny, a nieraz jest ktoś dobrze wykształcony i też udaje, że ojeju, nie wiem. Ostatnio masowałem polską też lekarkę z jakiejś branży medycznej, dziewczyna, nie? I w sumie powiem wam, że moje wykształcenie, jakieś tam wykształcenie medyczne, no to jest, wiecie, nie? No jak, nie wiem, jakby to porównać Lamborghini Diablo czy nie wiem, przy jakimś tam słabszej <laughs> marce, nie? Przy kurde, nawet i Hondzie może, nie? Nie ma porównania może w takim sensie, jeżeli chodzi o osiągi. No i właśnie mówię, że ta lekarka bardzo miła, ta dziewczyna, nie? Że taka zupełnie... Po czym poznacie też osobę toksyczną, że zadaje wam dużo pytań. Jeżeli ktoś jest osobą nietoksyczną, nie chce ingerować w wasze życie, czy coś, nie będzie wam się pytał, ile zarabiacie, dlaczego tutaj jesteście sami. No takie pytania, powiem wam, że to są okej. Czasami ktoś może to pytanie zadać w celu, żeby, nie wiem, może wam pomóc, żeby trochę wyjaśnić, dlaczego tutaj jesteście sami, może w jakiś sposób wam pokierować, ale jeżeli ktoś na pierwszym, nie wiem, masażu go masujecie i wam zadaje całą litanię pytań, a ile tutaj osób pracuje, a ile jest fizjoterapeutów, ilu masażystów, a ile się zarabia, a jakie są zadania, ile godzin pracy, a dlaczego jest pan tutaj w Niemczech sam, a dlaczego nie przyjedzie, nie wiem, żona, nie? A dlaczego nie pojedzie pan z powrotem? I takie po prostu, nie wiem, spowiedź, nie? To więc powiem wam, że z takimi osobami nie lubię rozmawiać, bo ja na przykład jak do kogoś czy pójdę, czy z kimś rozmawiam, nie zadaję mu takich pytań, nie? No okej, jeśli chciałbym się coś dowiedzieć, bo na przykład, nie wiem, szukam pracy, to się będę kogoś pytał, nie? Że może ile tam zarabia, że może ile za takie zlecenia się dostaje, ale nie żeby poznać kogoś, zrobić jego, nie wiem, od razu badanie, tak, że mnie to absolutnie nie interesuje, jak się z kimś spotykam, nie zadaję mu takich pytań, nie, bo to po prostu źle brzmi, ale mówię, że generalnie dzisiaj dzień zacząłem fajnie. Dzień zacząłem fajnie, że nie ma jakichś dziwnych reakcji całkiem na ten trening, na to, że ustawiam statyw, że kamerkę, że gadam, to jest to fajnie dzisiaj odebrane, więc jadę teraz jeszcze do Praxis, bo tam zostawiłem pistolet do masażu i też nie chciałbym, żeby on tam został, chociaż nic mu się tam nie powinno stać, nie? Jeszcze może skoczę do MediaMarktu, zobaczyć właśnie gimbala DJI Osmo, przymiarkę tylko, w sensie, żeby zobaczyć, czy telefon, który jest włożony w pancerne etui w ogóle w tym trzymać się będzie, bo na przykład teraz mam bardzo fajny z Hama, taki zwykły statyw taki i na przykład telefon się w miarę dobrze trzyma w tym, no do tej pory. I też jeszcze gumką zabezpieczam taką w razie jakby się coś obluzowało w tym chwycie, nie? Ale wszystko jest gitara, więc nie robię dzisiaj jakiegoś wielkiego treningu, bo mi się nie chce. Jadę do domu, zrobię sobie śledzie dzisiaj, które mam od taty, ziemniaki, o, kupiłem, ugotuję świeże ziemniaki, zrobię sobie z taką jakąś szwedzkie mleko, taki coś jak szwedzki jogurt, Schwedenmilch, tak się to nazywa. Czytałem, że to jest taki, ma dużo tych biokultur bakterii i na tym zrobię właściwie te śledzie, nie? Wkroję tam trochę czosnku, może pojadę do Marktkaufu, dokupię selera, jabłko mam, taki dzień chilloutu, nie? Że powiem wam, że miałem tam kilka planów, ale wolę się z kimś umawiać, jak mam dzień pracy i po pracy na przykład, bo też miałem pójść do kina, ale to mówię, wszystko zrobię po pracy, bo jak mam taki dzień wolny, chcę się całkowicie zresetować, nie? Odpocząć, żeby poczuć, że coś zrobiłem dla siebie, nie? A takie latanie wiecznie, tydzień temu robiłem ekstra pracę, praktycznie potrzebowałem kasy na ekstra inwestycje, wiadomo, YouTube nie jest tani, <laughs> jak się z niego nie zarabia. Kupiłem programik, roczny abonament na ten programik kupiłem, ale mam spokój do montażu i tydzień temu robiłem coś, ale powiem wam, że jak coś robicie, to robicie dla kogoś. Ja lubię zrobić solidnie. Jak wracacie, to już jesteście tak wypompowani, że nie macie już praktycznie energii, więc to dzisiaj w tym rozważaniu na tyle. Jeszcze na pewno jakąś sentencją je zakończę, a zakończę je taką sentencją, że dodawajcie sobie życia do lat, a nie lat do życia. Dlatego ten trening był na powietrzu, bo Co z tego, że żyjecie na przykład długo, jeśli ta jakość życia komuś od 40 roku życia na przykład, czy 50 całkowicie padła, nie może sam, nie wiem, pójść nigdzie, potrzebuje pomocy. Okej, rozumiem, różne rzeczy się zdarzają, ale jeżeli ktoś sobie na to zapracował, nie? I później narzeka, co nie ma to sensu, bo będę żył 100 lat, ale powiem wam szczerze, nie chciałbym żyć 100 lat, żeby ktoś mnie pielęgnował, nie? Nie wiem, co mnie spotka, ale dlatego mówię, że w trening na powietrzu dodawajcie sobie tego życia do lat, a nie tych lat do życia, bo zarobicie miliony siedząc w biurze i potem jak skończycie tą pracę, nie wiem, wszystko będziecie mieli poharatane, bo tak często bywa, że od pracy siedzącej bardziej jest poharatane niż od tej pracy w ruchu. Już nie mówię o tych pracach ciężkich, bo te haratają człowieka, jakieś tam prace, gdzie trzeba dużo dźwigać, nie? W magazynach, chociaż teraz w magazynach też się wcale tak nie dźwiga, bo są wózki widłowe, ale jakieś prace mechaników, czy takie ręczne, nawet moja praca też jest dosyć ciężka, ale takie prace, gdzie się ruszacie w miarę, ale nie musicie dużo dźwigać, no to dają wam ruch, nie? Więc wtedy może ktoś zarobi mniej, ale jeszcze z tego życia coś będzie korzystał, bo szczerze mówiąc to na przykład dzisiaj mam drugi dzień wolnego i czuję, że żyję, nie? Czuję, że żyję i chciałbym na przykład tak, nie wiem, jakimś cudem jeszcze wrócić do nas, do Polski i sobie tak żyć na luzie, nie? Na działce zrobić calisthenic park, poćwiczyć, żeby mieć z tego radochę, a nie żeby narzekać, nie? Także mówię, dodawajcie sobie życia do lat, a nie lat do życia i to tyle.
No ja tego dnia jadłem sushi, jak na prawdziwego samuraja przystało. Pojechałem pooglądać sobie e-bajki, żeby lepiej mi się montowało. No i skończyłem na swoim ulubionym horrorze w kinie. Także następne rozważania już niebawem, czekajcie na nie.